Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wajserr, witam was już w kolejnym odcinku Zagrajmy Rap Mount & Blade Warband na modyfikacji Anno Domini 1257, tak jest. No i cóż, w dzisiejszym odcinku będziemy walczyć o naszą wioskę, ponieważ to jak widzicie, no dwóch nobów próbuje mi splądrować wioskę. Oczywiście na to nie możemy pozwolić, ponieważ ta wioska jest, no, całkiem cennym dochodem dla mnie i dla mojego wojska. Więc jesteśmy zmuszeni obronić tą wioskę, co prawda przeciwnik ma nad nami kilkukrotną przewagę, no ale miejmy nadzieję, że rozwalimy ich bez żadnych większych problemów, no bo no musimy, tak? Musimy, bo wtedy będziemy mieli <laughs> na pewno na minusie pieniądze, a tego raczej chcemy uniknąć, więc cóż. Tutaj chodźcie za mną, panowie. Może ten jeden będzie taki głupi? Oni towarzyszą. O, mają kampanię wojenną. Nie, ten dalej plądruje. Fuck you. Come on, chodź tu. Come on, come on, come on. Dobra, jest dzień, więc za dnia sobie walczymy z nimi. Dobra, jak będzie miał przewagę, to trudno, fuck it. Dobra, walczymy. Okej, to będzie trudny pojedynek, ale jak dobrze to poradzimy, to mamy szansę, tylko że kurde, wieśniacy się przyłączyli. I to będzie walka w wiosce. O mój Boże, to ja tutaj wydaje mi się, że możemy dostać wpierdziel, taki przyzwoity, no ale well fuck, co będzie, to będzie. Kurde, no. God damn it. Dobra, no atakujemy. Oj, będzie bolało. Będzie bolało. God damn it. Może damy radę, nie wiem, tam farmerzy raczej pewnie wszyscy poginą. Zobaczymy, jak tam pójdzie. Okej, no tam już Firentris został zraniony oczywiście. GG Firentris, jesteś naprawdę najlepszym bohaterem. Uwielbiam ciebie. Kiedy widzę ludziska nick na monitorze Firentris, to już wiem, że dzisiaj w nocy będę się modlił i wysławiał to imię, bo to jest bohaterskie imię. <laughs> Wow, w tarczę gościu z tyłu dostał zamiast on. Dobra, będziemy tak troszeczkę ich zawać do siebie. W ten sposób odwrócę uwagę właśnie wrogów, tylko że oni mnie zachodzą, god damn it! O shit, to może być porażka. To może być ludziska nie byle jaka porażka, no ale zobaczymy. Co będzie, to będzie. No mój Boże, ich jest sporo, ich jest od cholery. No, utknąłem oczywiście na ławce, pięknie. Dobra, zajdziemy teraz protą od tej strony ich. Okej. O kurde, zbroję mają przyzwoite, to trzeba im przyznać. A ten też chciał zajść, co? O nie, nie kolego, tak się bawić nie będziemy. Niestety większość ich ma te swoje oszczepy, które jak widzicie mogą służyć jako włócznie. Więc nie jest to najlepsze.
Dobra. Okej. Pięknie, pięknie, dobra. No już tam widzę, że moi pomalutku giną, ale pomału, jak widzicie, dajemy radę. Pomału przez nich przebijałem się, więc no może coś z tego będzie. Oby. Tędy zachodzą nas od boku i dopadli mojego rycerza. Fuck. No widzicie, pokazali mi wejście, goddammit. O, fuck. Bronimy się. Okej, pięknie. No tarcza jeszcze trochę jest w stanie wytrzymać, tylko że jak oni będą mi tak dźgać tego konia, to za dobrze nie będzie, niestety. Dobra, no i w ten sposób zwracam uwagę i być może z nimi wygramy. No musimy wygrać. Okej, kolejny pad. Dobra. Nice. Okej, że tak samo komentuję, ale jak widzicie, troszeczkę się właśnie skupiam, żeby ta bitwa była jak najmniej stratna. No jeżeli ich pokonamy, to będzie fajnie, tylko że no to są właśnie, to jest ta frakcja, której Polska właśnie powiedziała wojnę. No i pewnie oni jeszcze w swojej armii mają, właśnie, fuck you. Ja dość, że szybkie dostały wojska, no to pewnie jeszcze całą masę lordów, więc nie zdziwię się, jak jeszcze kolejni tutaj przyjadą. Będą chcieli to splądrować. No ale zobaczymy. Zobaczymy, co będzie. 138, no w sumie ci wieśniacy troszeczkę nam pomagają. Mogą robić właśnie jako mięso armatnie, więc nie jest najgorzej. Dobra. No zobaczymy, zobaczymy. Okej, tu nasi się już ładnie przybijają, muszę powiedzieć. Haha, combo razy 3, bitches! <laughs> Dobra. No jak oni będą mnie tak gonić jak durnie, no to w sumie jest całkiem spoko, bo moi mają większą przewagę w wyrzynaniu się przez wrogów, więc no w sumie no bad, no bad. Okej. Przyjdziemy sobie tędy. Oj Boże, widzicie jakie balansowanie po mieście? <laughs> Wojna w mieście, tego jeszcze nie było. Tak wielkiej przynajmniej, bo wcześniej walczyliśmy tutaj z bandytami. Dwa razy, no a takim już... Takie dwie regularne armie jeszcze tutaj nie walczyły, więc widzicie ludziska, pewnie mieszkańcy patrzą przez okna. Zaniepokojeni, kto wygra. No jeżeli my wygramy, no to będą się cieszyć, tak, bo <laughs> nic im się nie stanie. Jeżeli wróg wygra, to wszyscy zginą, zostaną splądrowani. No a może kilku tam przeżyje, ale niewielu. No i już oni się przerzynają przez moich. O wow. Mój koń też już nie jest w najlepszym stanie. Czy ja mogę tamtego dosiąść drugiego? Nie wiem, to już wróg go zabezpieczył. Nie, to jest jako ozdoba, wow.
A, przegrywamy to. O, hu, hu, ale nas wytępili. Well, fuck. No nie, porażka. Jeżeli trafię do niewoli, to oczywiście wczytamy sobie gierkę, no bo <laughs> nie będzie sensu, tak, no wioski już nie uratujemy w takim razie. No chyba, żeśmy mogli ich próbować odciągnąć całkiem poza rewiry naszej wioski i stoczyć walkę właśnie na otwartym terenie, a wtedy byśmy mieli większą szansę, bo nasza kawaleria mogła się wykazać jakoś. No, można by tak pokombinować. Dobra, Luiska, wczytamy sobie gierkę. Well, fuck. Dlaczego się poziom trudności zmienia, Luiska? Weźcie mi tu wytłumaczcie, bo to jest jakaś posrana ta gra. No tak, tu według ruchu myszy. Nie, czekajcie, kierunek blokowania. No tak, tu dobrze. O i patrzcie, przynajmniej stopień trudności nam się odbagował. Wiecie co, ja tutaj nie rozumiem tej gry, dlaczego ona... Znowu mi się ona przestawiła, jakie to jest posrane. Czy to zwiększa poziom? To zwiększa, to dajemy sobie na najwyższą, najszybszą. Rozmiar bitwy, tak, okej. Znaczy nie, no tu ktoś pisał, że chyba szybciej te jednostki są ze sobą, więc dajemy na normalną. Znaczy, że bliżej siebie się respawnią. Jakie to jest posrane, Luiska, i jak tu czerpać satysfakcję z gry, skoro to się przestawia? Ja nawet nie wiem kiedy. Fuck you, gro, naprawdę, fuck you. Dobra, zabijcie mnie. Czytamy sobie gierkę, dawaj. O mój Boże, co za nuby. Co za nuby. No tam jeszcze teraz nas zabił. Dobra, wybijcie wszystkich. W zasadzie to mogę się poddać, dokładnie. Dobra, wczytajmy sobie gierkę. Dlaczego ty się, gro, przestawiasz, ja się pytam. Why? O mój Boże, czy naprawdę nie można wczytać gry tutaj? Dobra, muszę stąd. Wow, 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 okej. Dobra, chodźcie, może uda mi się jakoś przegonić tutaj. No chodź tu, Boże, co za idiota, no patrzcie, no ja nie wiem, czy on za dużo korniszonów się nażarł, czy co? No chodź, come on, bitches. No nie, no nic z tego nie będzie. No czekam. Nie. No on się cofa, poczekajmy jeszcze. Kurde, a może będziemy poza wioską? No nie, no przyłączałem się wieśniacy. A, fuck you, gro. Fuck you, gro. No to nie, nie uda nam się niestety bliska. Nic ani z tym zrobić. Dobra, to nasza wioska jest zmuszona do splądrowania. Chyba że tutaj z Chełmna weźmiemy jakiegoś lorda, który by mógł nam może jakoś pomóc. Może. Jest tutaj ktoś. Może mi się udało jakoś namówić. Nie ma nikogo. Wow. Moja wioska biedna zostanie splądrowana.
God damn it. No dobra, no to wyszła z tego jedna wielka lipa, krótko mówiąc, wioska zostaje splądrowana. No raczej nie ma, jeżeli by to była walka na otwartym terenie, o chodź, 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 chodź. To może by nam się coś udało tutaj zrobić. Kurde, no gościu, chodź tu, proszę ciebie. No dobra, czekajcie, może nam się uda. Włocławek. Okej, to chodź, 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 chodź ziomek, idziemy. Idziemy ziomek do Włocławka, patrz, tu są wrogowie, patrz. Chodź go rozgromimy. Patrzcie, teraz pieprzają, co za śmiecie, nie, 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 chodź tu gościu. Dobra. O, teraz, u, jaki miły się zrobiłem, ja pierdzielę, normalnie dam ci się w czoko zrobić. O, nie, nie, gościu, teraz giniesz śmieciu. No patrzcie, teraz cwaniakami nie są, o wy śmiecie, nie, ja wiecie co robimy w takim razie? Wkurzyli mnie troszeczkę, nie powiem. Nie powiem, że mnie nie wkurzyli, bo wkurzyli. Mamy piękny, otwarty teren, więc tutaj nasza kawaleria ich w bardzo piękny sposób rozgromi. W tym odcinku lecimy na ich wioski i plądruję im wszystkie po kolei. Wszyściuteńkie im wioski splądruję, no za karę. Za karę tak zrobimy. Żeby wiedzieli, że z Wajserem się nie pierdzieli. Z Wajserem się nie pierdzieli i z Wajserem trzeba uważać, w co się pogrywa. Więc plądrujemy wszystkie wioski, bijemy wszystkich mieszkańców i zabiorę oczywiście te rzeczy, które mają. Myślę, że będzie ok. Dobra, podjedźmy troszeczkę bliżej. Patrzcie, to jest fajnie zrobione, bo jeżeli ja na przykład pierwszy wroga złapię, to ten sojusznik nie ma nic do gadania, się mnie słucha chyba. Fajna sprawa. Chyba, czekaj, zatrzymajmy się. Nie, on ma jednak wypierdzielone. Myślałem, że mogę dowodzić nim. No dobra. Oni się usadowili na lekkim wzgórzu, kawalerii nie mają, więc to będzie piękny pogrom. Dobra, dobrze, że tego lorda spotkaliśmy, tak to byśmy Luiska, wow. Nasi mieszkańcy niestety byliby wszyscy martwi. Dobra, postrzelajmy troszeczkę. Strzelać, strzelać panowie. Wybić. Wybić ich. Wybić ich. Okej, moja kawaleria również to jest. No, mój sojusznik za wiele tej kawalerii nie ma. To ja mam troszeczkę więcej. No ale ma sporo piechoty z halabardami, z berdyszami, więc powinni pięknie rozgromić te ich lekkie pancerze ze skóry. No już rzucają już, już, od razu, już! Dobra, lecimy panowie.
Lecimy, oj, teraz to wy zapłacicie za to. Na jakim grałem poziomie trudności? No i zmieniło się. Ludziska, jak ja mam to ustalić, żeby to było dobrze? What the fuck, gro? What the fuck? Dlaczego tak się dzieje? Nie mam pojęcia. Czy może gdzieś tutaj się zapisuje to, czy co? No nie mam pojęcia, naprawdę. Jest tu gdzieś, żeby zastosować, to nie ma, jest tylko gotowe. Ja nie wiem, czemu to się resetuje, ludziska. Nie wiem, kiedy wyjdziemy z bitwy, to się resetuje. Dlaczego tak jest, to nie mam pojęcia, naprawdę. Zero satysfakcji z gry. God damn it. Ach. No lipa, lipa cholera. Patrzcie, teraz przynajmniej troszeczkę więcej wrogów się na mnie rzuca, jest jakoś ciekawiej. A tak to jest jedna wielka lipa. No, tutaj wrog już kombinuje na tym poziomie trudności. No i tu jest fajnie, a nie, że 29%. God damn it, gro. Czy gra uważa, że jestem słabiakiem? Nie mam pojęcia, ale tak mi się wydaje, tak się czuję w ogóle, grając na takim poziomie. Okej. No, mają troszeczkę tych oszczepników na kunikach. O, gonią mnie. Okej, panowie, tak się bawimy. Okej. No, tu już przynajmniej jest fajnie. W dupcie. Czy mnie goni? Goni mnie. Goni mnie! Okej, zaraz mu koń powinien paść. No. Nie musiał. <laughs> Haha, i co ty na to powiesz? Patrzcie, on tak robi specjalnie, ucieka ode mnie, kiedy miecz wyciągam. Skubany. Dobra. Chciałem mnie rzucić! Co za gościu? Co za gościu? Okej, no i tu zostali rozgromieni. Tu zostali, krótko mówiąc, rozgromieni. Bęk. Bęk, bęk. O mój Boże, okej. To było piękne, przyznaję. No i widzicie teraz przynajmniej w miarę ciekawie. Gdzie ja jestem? Kim ja jestem? Goddammit, jestem... Okej. O mój Boże, ale się chłopie wpakował. Wow. Okej. Jestem kusznikiem. Dobra, ja się może troszeczkę cofnę. Nadchodzi wsparcie. O mój Boże. Bęk! W tarczę dostał. Wow, gro. Szybko leci na mnie. Uff, dobra. O mój Boże, z przykuca? What? On tarczy nie miał. Fuck. Napuszczaj. Przeżył strzał w głowę, okej. Jest moim bogiem od tego momentu. Przeżył strzał w głowę. Kontratak. Wow.
<laughs> Dobry jest, dobry ziomek. Okej, ale fajnie się gra teraz. Fajne wyzwanie, podoba mi się to. O wiele więcej radości mi daje. Okej. A ten ile ma broni za to? Dwa różne toporki, włócznie. No nieźle. Ci strzelają do nas z tyłu, goddammit. Szybko ich wybijmy. Lecimy na następnych, panowie. Gdzie z tą włócznią? No i zaraz zbiorę agro łuczników. Raczej kuszników. I będzie niedobrze. Panowie, lecimy! Go, go, go! Attack charge! Dobra. Co tylu na jednego Wajsera się rzuca? God damn it. Znowu ta sama klasa jednostki. W ogóle nawet nie wiem, kto to jest. Jakiś chyba Mazowszanin. Może, maybe. Jakaś niższej klasy jednostka to jest. No dobra. Okej, jeszcze jeden nam został. Jest, nice, pięknie. W sumie dwóch. No i proszę bardzo, GG, wioska uratowana. Okej, to co, Liska, idziemy na zemstę, co? Zapiszemy sobie tylko gierkę. Tutaj niestety plądrowanie wiosek może być dość ryzykowne, bo oni jeszcze mają pełno lordów. Ale fuck it. W zasadzie wezmę te bogatsze jednostki. Na przykład weteran, arystokrata. Dobra. Okej, co wy tutaj panowie mieliście ciekawego? Mieliście hełm, który był dość sporo warty, okej. Dobra, to teraz robimy coś takiego. O, teraz by się przydało, zajdziemy do jakiegoś zamku. Zejdziemy do jakiegoś zamku, weźmiemy sobie więcej jednostek. Wow, prawie mi ją splądrowali. Holy fuck, niewiele brakowało. W hełmie sobie weźmiemy więcej jednostek. Opatrzcie, ci na ratunek jechali. No, tylko żeby byście się spóźnili oczywiście. God damn it! Ech. Ja nie wiem, ja nie wiem. Dobra, ilu tu mogę mieć? 5 sierżantów. <clears throat> Niech będzie. Niech będzie i tak. Tutaj od razu sobie rozdamy te awanse. Okej. Znowu miałem rozdać w ogóle oświadczenie pomiędzy NPC-ami. Tak, wiem, bliska. Spokojnie po tym odcinku rozdam, jak zapamiętam. <laughs> Z tym może być różnie, ale postaram się.
Dobra. Okej, to zajdziemy co jeszcze do Elbingu. W Elbingu weźmiemy kolejne jednostki. Jak to wygląda sprawa z... Uuu, panie, 1000 na plusie. Nieźle. 2000 płacimy. To niedużo. Mogę sobie wziąć o wiele więcej jednostek, bo jednak skoro masz 1000 na plusie... God damn it, nikt nie jest zainteresowany. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję. To zajedziemy do zamku. Nawet mnie gonią bandyci. Nawet się bandyci już nie boją Wajsera. God damn it. A w sumie tak, bo dużo jest osób ranionych. I nie może brać udziału w bitwach. Biednych arystokratów wzięliśmy, okej. O, już od razu zwątpili. <laughs> A nie, gonią. Nie, to nie mnie. 2100. Kurde, mało, mało, mało dalej. Więc idziemy tutaj jeszcze. Chcę mieć kilka jednostek właśnie krzyżackich, bo chcę zobaczyć, jak one będą się sprawowały na polu bitwy. Czy są dobre, czy nie. Więc zobaczymy, przekonamy się. O, tu, o, no i to już jest jakiś wynik, dobra. A i czekajcie, ja zajadę jeszcze do... Powiedzmy, że tutaj sprzedamy niewolników, żeby będę miał taką możliwość i te rzeczy, które mam. Dobra. Okej, czy będzie tutaj jakiś pan handlarz niewolników? Dzień dobry, kurtyzany. A wiecie co, kupimy sobie teraz kurtyzanę. Zobaczymy. Czy dają tylko morale, czy coś jeszcze. Wędrowny Bard, farmer jest tutaj, ale... Chociaż dobra, nauczymy się jeszcze jednego... Chociaż czy jest sens? A niech będzie. What? A czy to cały czas ten sam? O mój Boże, jaka twarz! Widzicie ten wyraz twarzy? Ewidentnie mówi nam, że... Mam dość już życia. Taki on ma wyraz twarzy. Naprawdę. Dobra. Idziemy z panią kurtyzaną porozmawiać. Dzień dobry. Już? Aha, okej. No to widzicie, mamy lepsze morale w oddziale. Znakomite. Uuu, shit, to warto w sumie. W sumie to warto, okej. I właśnie najlepsze jest to, że taka kurtyzana jest w każdej tawernie, więc w zasadzie mogę długo nie walczyć z wrogiem i chodzić tylko do kurtyzan. To jest myśl jakaś. O, już tu im plądrują wioski. Dobrze, Polacy, dobrze! Niech wiedzą śmietniki, gdzie jest ich miejsce. Goddammit, co za... Ale oni są tacy niehonorowi. Widzieliście od razu, jak wyszli poza tereny wioski, to zmiękła im faja. O, wy tutaj panowie. Yummy, yummy. Super. No, wy jeszcze tam splądrujcie, ja to mi nie będą mieli co. Ci mnie gonią. A, rozprawię się z wami też, chodźcie. Wszyscy na solo lecimy. Mało mam ludzi, ale fuck it. W terenie dam radę.
Dobra. No okej. No i w ten sposób mi tutaj jest szansa, że awansują krzyżacy, więc zobaczymy, jak ich jednostki wyglądają, wyżej poziomowe. Myślę, że będzie całkiem fajnie. Dobra, tutaj jakaś nieznacząca piechota. Chodźcie panowie, się rozstawcie. Troszeczkę ich ostrzelamy najpierw. Tak, rzeczywiście daliśmy sobie chyba na normalną tę walkę. I oczywiście oni się bliżej respawnią. To w sumie są tego jakieś plusy. Nic się nie przestawiło? O, no, w końcu. God damn it. Dobra, bo zaraz nas tych sprzed nas przodu. Lecimy panowie, lecimy. Doświadczenia będziecie mieli. Kilka pieniążków też zarobicie, więc będzie pięknie. No, o mój Boże, ten koń mój jest tak słaby, że wow, aż mi się smutno robi. Oj, czyli następny wydatek nasz to będzie koń. <laughs> Na to wychodzi. Gdzie są wrogowie? Nie widzę ich. Tutaj ich pełno lata. Czy my właśnie przegrywamy? Czy to się dzieje na moich oczach? A ja gry nie zasejwowałem? God damn it. Czy to się właśnie dzieje? Czy my What? Okej, panowie, jestem z was niezadowolony wręcz. Panowie, wybijcie! O mój Boże, jak ja trafię do niewoli, to się normalnie poklastam. A ja nie mam gry zasejwowanej. Okej, ten odcinek jest dość failowy. Ja pierdzielę, przegraliśmy z takimi nubkami. Holy fuck. No co jak co, ale tego to się naprawdę nie spodziewałem. Z takimi nubami przegrać. Nawet nie bronię się już, bo i tak zginę, więc... Jakbym miał konia, god <laughs> nie. No popieprzyło ich, siadłem mlekiem i kiszonką. No ja pierdzielę. 1000 denarów, kuźwa mać, aż mam ochotę normalnie. Przegrałem z takim oddziałem, ja ludziska idę od komputera, idę się powiesić, bo to normalnie. Jak można z takimi gówniakami przegrać? To trzeba być gównem, to ta. <gasps> Ale jestem zdenerwowany. Pierwszy większy rage przy tej serii mam. O mój Boże, owszem, w Perismo było dużo rage'ów i Floris modzie. Ale żeby z takimi gówniakami przegrać, jaki ja jestem żał... Ja pierdzielę. Kuźwa mać, no jak mam do ciebie, kobieto, przyjechać, jak goddammit. Niewolnicy mnie gwałcą, no co... Ja pierdzielę. Przegrać z takim gównem, malutkim oddzialikiem, no bo... No, a moja kampania się tam dobrze bawi, a mogłem być z kampanią, no kuźwa mać. Fuck you, gro, fuck you. No i straciłem jednostki, dobra, ludziska, ja kończę odcinek, bo się wkurzyłem bardzo i straciłem ochotę dzisiaj nagrywać tego Mount & Blade'a. Więc widzimy się w kolejnym odcinku, za jakiś czas ja muszę znowu armię zbierać, ja pieprzę.
Normalnie muszę aż coś zażyć, bo... Środek uspokajający, bo nie wytrzymię tu. Oh. Dobra. Uff, już mi przeszło, okej. No nie wierzę, straciłem z takimi gówniakami przegrać. Ja pierdzielę to. To trzeba być Wajserem. To trzeba być znaczy, no nie może... No dzisiaj mam gorszy dzień. God, gdzie jest moja kampania? Gdzie jest Polska? A miała być wioska splądrowana i nic, straciłem ponad 2000 narów i całe wojsko. GG Wajserr, no oni się tu bawią. I po co ty głupi Wajserze? A, szkoda szczępić ryja. No i zabiorą mi wszystkie dobra, oczywiście. No nie, kończę, kończę, bo się denerwuję. Kończę, bo się normalnie denerwuję. Miałem odwiedzić kobietę, ale nawet jej nie będę odwiedzał, bo pierdzielę ją, muszę najpierw wojsko nazbierać, więc mam nadzieję, że poczeka tam. No i tyle, no i tyle, no co ja tu mogę zrobić? Ile mam dni na to? A, nie mam nawet powiedziane, więc fuck it, fuck you. O mój Boże. Boli, boli. Bardzo boli. Dobra, Iska. Ja tutaj podziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Zapraszam oczywiście do komentowania, oceniania i lajkowania moich filmów. No i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w grę tutaj Mount & Blade. Warband na modyfikacja. No to mi jeszcze straciłem NPC-ów. Ja pierdzielę, ta medycyna pójdzie w dół. Ach, fuck you. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy... I ja po tym failu ludziska się zastanawiam. Ja nie wiem, czy ja powinienem być jakimś żołnierzem, czy powinienem stać się ogrodnikiem teraz i hodować sobie pole kapusty w jakiejś wiosce. Bo ja nie wiem, czy ja się nadaję na żołnierza po to. Przegrać z takim shitem, co? Ale jak to przecież jest wina moich ludzi. Ja nie rozumiem tego, nie rozumiem. Nie wiem, nie wiem, mam nadzieję, że więcej takich failowych odcinków nie będzie. Ja kończę. Na razie.